Ty po nas wrócisz, jak do ciebie zadzwonimy. Ale kiedy wrócisz?
Tylko kurwa nie dzwoń mi o szóstej rano na
My sobie zrobimy biwak, wycieczkę, wycieczkę krajoznawczą?
Odpalaj tego jointa, stąd spierdala.
Palaj.
Ja tylko...
<laughs>
Krzywo się odpaliło, pokażesz?
Chłopa, chłopaki już naćpani.
Tak. Z kierowcą to byś się podzielił może, co?
Spokojnie, spokojnie. <coughs> Marihuana? W żadnym wypadku.
Ujęcia do teledysku.
Profesjonalny kamerzysta jest.
Smacznego.
Kurwa.
Lepiej. <laughs> Chcę w dupę wsać. Żarcie jest, wszystko jest.
Ogólnie nie spotkałem.
Kur...
Jak zegar.
Uwaga. <laughs> Co?
Kurki chyba. Będziemy mogli zrobić jajecznicę na ognisku.
To co to jest?
Co jest grane?
To jest.
No ty patrzcie, kurwa, tutaj, panowie.
Hmm.
Co ta kurwa jest?
No, według mnie sarnologa to to jest czaszka sarny. Siekacze widać ładnie, więc obstawiam, że to będą około dwa lata.
Ja to bym się saren bał.
Aczkolwiek nie jestem pewien, ale rogi w bardzo ładnym stanie zachowane, tylko jeden tutaj łamany. Aczkolwiek powiem wam, że bardzo ciekawe znalezisko i nigdzie. Mi się wydaje, że to kurwa pewnie jakieś dzieciaki chciały nas straszyć czy coś.
No nie wiem.
Nie wiem.
Tylko kurwa to jest trochę daleko.
Nie wiem, czy to jakieś dzieci by z dupy przychodziły.
Nie wiem.
Ała!
No raczej dziecko by ryse nie przyszło.
Przepraszam, nadepłem ci na nogę.
Nic nie szkodzi.
Raczej dziecko nie, już prędzej takie zjeby jak my. <laughs> Idziemy na eksplorację.
Urbex, ale nie kogo dawno nie był. Patrz.
Pierwsza zasada urbexu, nie demoluj. Ale kabelki, kabelki są.
Panowie, można walić wiadro. I to takie bez dna. Ono się nie skończy. <laughs> Nora Cavemana.
Przyjemnie.
Na granicy zawalenia.
O kurwa! Mieliście udawać zawalenie.
Zapukać najpierw.
Tam jest jakaś stodoła. Kolejna hawirka.
Czekajcie, może poświecę trochę.
No.
Nie wiem, czy tam się da wejść.
Ja nawet bym tam szczerze nie wchodził jak tak.
Bo tu kłód, kłódka jest rozjeb... Krótka, kłódka jest założona.
Mm.
Pizdu.
Śmierdzi gównem to.
No. Ty nagrywasz.
Co to?
Hm. Chuj.
Ej, poczekaj, stój, stójcie na chwilę. Nie, kurwa.
Nie.
Wyobraźnia kota ci gryzie.
Weź tę latarkę. Cimno.
Mam telefonową. Patrz, jak koszę beton. Jaki...
No dość kurwa. Wampir jakby.
Co to kurwa?
Stary, to, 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 to jest dziwne.
Ja pierdolę.
Nie?
Bo. Zajebiste, bierzemy? Co to jest?
Nie wiem. A!
Kurwa.
Dobra, nie.
Ty, czerwony.
Czerwone.
Kurwa, na tym jest krew.
Poświeć.
Ale...
O kurwa.
Nie, dobra, idziemy.
Spierdalamy stąd.
Kurwa.
Mi się przestaje ten kemping podobać całkowicie. Jednak wolę ten nie.
Ja tu kurwa na pewno nie zostaję!
Ej, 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 ej! Będzie na pewno. Teraz pokażę, jak się rozpala ognisko dwoma patykami. Oglądałem wiele odcinków u Beara Gryllsa, damy radę. Trochę chruściku u góry. I lecimy. Dzięki tym dwóm patykom właśnie wzniosłem ogień. Robota zrobiona, myślę, perfekcyjnie. Trochę to zajęło. Dobra, w skali od jednego do dziesięciu.
sto procent.
<laughs>
Co? Wciągnąłem się w skrobanie, chyba zajmę się tym na poważnie.
Ogień płonie.
Kiełbasek zapomnieliśmy.
Typowo.
Urwa, zasięgu nie ma.
Ty nie masz zasięgu?
Nie, a wy macie?
Ja. A ty masz?
Nie, nic.
Tylko sęk w tym, że ja go nie, nie kurwa, nie wkładałem nigdzie, tylko miałem zawsze go w kieszeni.
Hmm.
Nie, no w torbie tu nie ma.
W tym plecaku też, nie?
No ja nie mam zresztą czemu, ja szukam w moim plecaku, nie zajebałem ci telefonu.
No tak, nie.
<laughs> Hmm, może jak spierdaliśmy stamtąd. To ja będę ognia pilnował.
O, dobre, dobre, dobre. Ja sam pójdę, ja sam zobaczę, czy go nie ma. Telefon jest ważniejszy, kurwa, niż w tym momencie ognisko.
W końcu kurwa odpoczniesz od telefonu.
No myślę, że tak.
No, nie weź jak...
<laughs> Póki jest w miarę widno.
No.
Nie wiem, mi się odechciało siedzieć przed prostu telefon i iść stąd.
Nie, znajdziemy. No.
Zaraz znajdziemy, będzie git.
Ja dalej nie mam zasięgu, tak samo.
No ja mam nadzieję.
Lipa jest.
Nie będzie, no ile myśli przecież, kurwa. Nie ma szans na zasięg.
No, chyba chyba.
Dobra, trawa nie jest jakaś gęsta, to...
Nie jest, nie jest, no ale kurwa.
Czekaj, trzeba bardziej z bliska, bo to jest przecież takie...
Czarny, czarny, czarny futerał, to naprawdę było widać.
Wiesz, to w cieniu się schowaj. Jak szukałem telefonu najebany, kurwa. Z latarką w trawie wracałem gdzieś, kurwa, wiesz.
Jak ja trzeźwy, panie komediancie.
Może dlatego.
Komediancie przede wszystkim. Kurwa. Sorry. Zgaduję, że może kurwa nawet było tak, że tutaj go miałem, jak gdzieś szliśmy, to zamiast włożyć go do kieszeni, to kurwa włożyłem obok kieszeni i tyle, nie? Już wypadł. Weź, bo masz lepszą latarkę.
Nie ma tu nic. To co, w tej stodole trzeba sprawdzić.
Ja mogę przychodzili.
Tam to kurwa. A ten płaszcz to, to, to wisi?
No przecież wisiał chyba.
No tak mi się tak wydaje. Był płaszcz tutaj jakiś przecież.
Kurwa, nie ma.
No, kurwa nie ma. Nie ma nic, kurwa.
Nie ma nigdzie.
Ja pierdolę. Masz, masz jeszcze kurwa kosę.
Mam kosę. Masz kosę?
Mam.
Dobra. Plecak zostawiam w dupie, z chuj z plecakiem. Ja pierdolę. Czekaj, lampę, lampę, lampę.
Jeszcze trzeci.
Nie, ale słyszę. Cicho, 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 stój, stój.
Słyszysz to?
Słyszę.
Co to kurwa jest?
Cicho, cicho, cicho. Kurwa. Kurwa.
O.